Biegnąca z wilkami Clarice Pinkoli Estes. Nie wiem, czy ją znacie. Mówi się o tym, że to jest w ogóle taka Biblia kobiecości, Biblia dla kobiet. Ona opowiada tam o takich, takiej archetypie dzikiej kobiety na podstawie różnych bajek, baśni z kultury. Tak, ta autorka jest też psychoterapeutką. I ona pisze na przykład tak, taki cytat przytaczam z niej, że wszystkie stworzenia muszą nauczyć się, że istnieją drapieżnicy. Bez takiej wiedzy kobieta nie zdoła poruszać się po własnym lesie, tak by nie zostać pożartą. Zrozumieć drapieżnika to znaczy stać się dojrzałym zwierzęciem, które nie jest bezbronne z powodu swej nieświadomości, ufności, braku doświadczenia czy głupoty. Ona tam też mówi o tym, że jak to by było, gdyby wilczyca nie nauczyła swoich małych wilczątek, czy jak powiedzieć, wilków, że nie mogą, że, że mają uważać na grzechotnika. Tak, że ona właśnie wyposaża w to, że świat nie jest całkowicie dobry, że musisz też umieć się bronić, musisz też umieć zaatakować. Tutaj też polecam taki filmik Petersona, Jordana, Wyhoduj kły, tak, tak się jakoś nazywa śmiesznie, Wyhoduj kły, że jakby po to, żeby nie namierzył cię drapieżnik, żeby nie zobaczył w tobie ofiary. Tak, to tutaj wiecie, takie naturalistyczne <laughs> skojarzenia, metafory, odniesienia, ale chodzi o to po prostu, żeby mieć dostęp do swojego sprzeciwu, do tego rodzaju energii, nie właśnie, nie tylko do tych pasywnych uczuć, ale też do, do agresji, która nam może pomóc się trochę otrzepać z tego współuzależnienia i trochę zobaczyć, bardziej się podłączyć do rzeczywistości.